Wysokie zwycięstwo pięć jeden z młodzieżową reprezentacją Łotwy. Jak ocenisz to spotkanie?
No, spotkanie myślę, że było przeprowadzone w niezłym tempie. Dwa zespoły, szczególnie drużyna Łotwy, chciała się na pewno pokazać na tle starszych rywali. Jeździła, podkręcała wysoko tempo. My staraliśmy się grać swoje. Mamy również dużo młodych chłopaków, którzy, którzy zagrali niezłe spotkanie. Cieszy pięć bramek strzelonych, jedna tylko z tyłu stracona, więc myślę, że mecz jak najbardziej na, na, na plus.
Te wnioski chyba zostały wyciągnięte, bo dzisiaj jednak zdecydowanie więcej byliście przy krążku niż wczoraj.
Myślę, że tak. Troszkę, e, troszkę za dużo kar moim zdaniem złapaliśmy w tym meczu. E, przeciwnikowi daliśmy poczuć tą, ten, ten, ten krążek, był w przewagach na, na, na krążku. pięć na pięć to my kontrolowaliśmy to spotkanie i byliśmy drużyną lepszą dzisiaj.
Dzisiaj dosyć aktywny byłeś. To też chyba takie sobie chciałeś gdzieś tam trochę bardziej ofensywnie zagrać?
No, czy, czy ofensywnie, no trener mnie tutaj wystawił do, do, do gry przewagi w klubie, jestem bardziej od osłabień, więc a, dzisiaj sobie użyłem, że tak powiem.
Sporo tych strzałów. Jeden też wpadł, także chyba dla obrońcy to jest taki dosyć taki dodatek, nie? Oprócz tego, że dobrze się broni, to jeszcze zdobywa bramkę.
Tak, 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 było tych strzałów kilka, mogło paść troszkę więcej bramek, aczkolwiek jestem zadowolony, że, że, że ta jedna wpadła.
Turniej może nie są wymagający przeciwnicy, ale chyba też dobry test. Kolejny przed takim etapem przygotowań do Mistrzostw Świata.
Każdy mecz jest, każdy mecz jest dobry, każdy trening na zgrupowaniu daje nam, na, daje nam tej pewności siebie. Jest, jest dużo młodych chłopaków, którzy dopiero poznali ten, ten system trenera Kalabera. Mieliśmy cztery treningi na lodzie, nie da się wszystkiego przejść, że tak powiem, przez te cztery treningi, aczkolwiek z meczu na mecz myślę, że nasza gra wygląda coraz lepiej.
Literka C to chyba dla ciebie też ogromne wyróżnienie.
Tak, bardzo się cieszę, jest to ogromne wyróżnienie. Cieszę się, że dostałem funkcję kapitana od sztabu szkoleniowego i mam nadzieję, że godnie reprezentuję, zastępuję Krystiana Dziubińskiego.
Sporo jest też młodzieży w kadrze, ty jako doświadczony zawodnik ich jakoś wskazówki dajesz, motywujesz, poprawiasz, co mogą jeszcze w tej kadrze się tak czuć lepiej.
Tutaj każdy czuje się dobrze, każdy jest mile widziany, my mamy świetną atmosferę. Zostałem ustawiony w trzeciej, w trzeciej piątce z, z młodymi chłopakami. Mam dziewiętnastolatka na obronie, który jest debiutantem. Myślę, że zagrał dwa fajne mecze i, i pokazał się z niezłej strony.
Teraz każdy miesiąc dosyć szybko płynie i Mistrzostwa Świata przed wami. Czy gdzieś w głowie jest, z kim się zmierzycie i jak mogą wyglądać te spotkania?
Tak szczerze to nie myślę jeszcze o tym. Przed nami jeszcze są kwalifikacje olimpijskie w lutym, więc to będzie nasz taki pierwszy krok, a, a Mistrzostwa Świata to już, to już najpiękniejsza chwila od, od x lat.
Dzięki.